Witam wszystkich, z tej strony Kataku, to jest pierwszy odcinek z Zagrajmy w Pokemon Fire Red. No Boże, czy ktoś tak jeszcze w ogóle mówi? Mniejsza z tym, chciałbym wam serdecznie podziękować za 136 oddanych głosów na wybór gry. Nie spodziewałem się, że aż tyle osób zaangażuje się w wybór. No z wynikiem 37 głosów wygrało oczywiście Pokemon Fire Red. Miało ono wyraźną przewagę nad innymi grami, bo inne maksymalnie dostawały tam chyba po 12-14 głosów. A co do waszej decyzji z intrem, to będzie ono jeszcze modulowane. A jak na razie będę dawał różne jego wersje, mimo że sami coś podpowiecie. No i to chyba tyle słowem wstępu, ja już nie przedłużam i zaczynajmy grę, bo tutaj mi się znowu włączyło intro. Więc je sobie tutaj wyłączmy. Dobra, zacznijmy w końcu grę. Dobra, tutaj będą nam tłumaczyć oczywiście, jak się gramy, to bardzo dobrze wiemy. Przynajmniej ja i tyle wystarczy. Dobra, wita nas tutaj profesor Oak. Dobra, ten przydługi wstęp trzeba pominąć jak najszybciej. O Jezu, dobra. Dobrze wiemy, czym są Pokemony i tak dalej. Jeszcze sobie tylko szybko ustawię stoper. Ustawię sobie stoper. Profesjonalny youtuber nie zrobił tego wcześniej. Albo dobra. Walić ten stoper. Najwyżej zakończę wtedy, kiedy mi wybije odpowiednia godzina. I dobra, nie popełnię tego samego błędu co na live'ie i tym razem dobrze napiszę swój nick. Więc K... Tak. K. U. Dobra. Jest i on, jest i Kataku. Okej. Dobra, tak, moim imieniem jest Kataku. Dobra, to jest mój rywal.
Oczywiście chcę nazwać rywala. Nazwiemy go sobie tak jak na streamie, bo całkiem okej była ta nazwa. Mam nadzieję, że tak go nazwaliśmy na streamie, przynajmniej tak mi się kojarzy. Więc nazwiemy go Janusz. Janusz, Janusz, Janusz. Jest nasz Janusz. O Jezus, nie Janusz, tylko Janusz. Okej, dobra. Tak, to jest Janusz. Janusz będzie naszym rywalem. Dobra. I zaczynamy serię. Zmniejszamy się i jesteśmy w naszym pokoju. Dobra. Co my tu mamy? Mamy komputer. Tu mamy oczywiście NES-a. No i dobra, ale to, co jest w naszym pokoju, nas za bardzo nie interesuje. Idziemy do mamy, idziemy z nią pogadać. Cześć, mamo. Dobra, tak. Uciekam z domu. Jako dziesięciolatek uciekam z domu, aby zostać mistrzem Pokemon i musisz mi na to pozwolić. To jest troszeczkę dziwne, ale dobra. Chodźmy sobie do profesora Oaka. Nie, najpierw musimy iść tutaj. Chociaż, jeżeli dobrze pamiętam, to jeżeli wejdziemy tutaj do tego domu, to nam, o, to jest siostra Janusza. I ona nam powinna dać mapę. Nie, nie da nam jeszcze mapy. Pamiętam, że ona chyba dawała mapę. Tak mi się kojarzy, no ale dobra, pójdźmy sobie w trawę i... Takie zaskoczenie wielkie, a nieprawda. Przychodzi do nas profesor Oak i mówił nam, że o nie, głupi gnoju, nie będziesz tam lazł. Będziesz tutaj ze mną szedł do mojego laboratorium, hehe. W ogóle teraz zauważyłem, że ma takie dziwne, wkurzone brwi ten profesor Oak. Dobra, idziemy sobie za profesorem. Tu już Janusz jest. Dobra. Wszyscy dobrze wiemy, że teraz wybierzemy sobie startera. I kurde, nie wiem, jakiego startera wybrać, tak szczerze. Dobra, dobra, Janusz. Cicho. Dobrze, dobrze, tak. Chcę pierwszy wybrać startera. W sumie to muszę, bo mi Janusz proponuje, on sobie weźmie oczywiście lepszego. Oczywiście mamy do wyboru Charmandera. To jest ognisty starter. Squirtla. Starter wodny. I Bulbasaur, czyli starter roślinny. W sumie to większość youtuberów bierze Charizarda, znaczy Charmandera. Trochę z youtuberów, których widziałem, brało Squirtla, a jeszcze nikt nigdy nie wziął Bulbasaura, także myślę, że to będzie nasz wybór.
Weźmiemy sobie Bulbasaura. Tutaj nasz Janusz weźmie sobie Charizarda, żeby być oczywiście lepszym od nas. I okej. Musimy nazwać swojego Bulbasaura. Bulbasaura, Bulbasaura, jak zwał, tak zwał. Tylko kurde. Jakby go tu nazwać? To jest Bulbasaur chłopczyk. Kurde, ja muszę się tu zastanowić. Musimy mu dać jakieś ciekawe imię. Takie śmieszkowate. Dobra, mam imię, mam imię, mam imię. Jako już jesteśmy w Polsce, a Bulbasaur jest takim polskim Pokemonem, to nazwiemy go Cebulak. Od tego, co ma oczywiście na grzbiecie. On jest tą swoją cebulę. Cebulak. K. Gdzie jest K? Dobra, jest nasz cebulak. Bulbasaurek cebulaczek. I oczywiście Janusz weźmie sobie Charmandera. Okej, dobra, Janusz. Wziąłeś sobie Charmandera. Fajnie. I oczywiście wezwie nas do walki. W ogóle za dużo oczywiście w tym odcinku. Ale tak jakoś, nie wiem, wydaje mi się, że wszyscy znają fabułę w Fire Redów. No dobra, więc Janusz wystawia Charmandera, my wystawiamy swojego Cebulaka. Ruszaj do boju. Dobra, Oak nam teraz wytłumaczy tutaj, co musimy robić, żeby nie przejebać walki. Dobra. Muszę zmienić w ogóle w opcjach szybkość tekstu, ale to się zrobi już po odcinku. Dobra. I tutaj nie używamy tego Growla, bo nie ma po co. Użyjemy tylko takla. Dobra, Charmander użył Scratcha. Powinniśmy to wygrać, powinniśmy to na spokojnie wygrać, jeżeli jemu się nie trafi krytyk. Dobra, tackle, kolejne. Charmander Scratch. O kurde, no i to jest niesprawiedliwość, to jest niesprawiedliwość. Trafił mu się krytyk. Oczywiście nas zabije, no. Już Janusz mnie denerwuje już na początku serii, co za frajer. Wziął sobie tego Charizarda i co, i myśli, że jest fajny. No ta. Dobra, już, już. Nie chcę mówić o tym, że przegrałem z tobą, panie profesorze Oaku.
Dobra, Janusz, weź spierdzielaj, bo denerwujesz mnie tylko. Dobra. Pójdźmy do mamy uleczyć naszego Bulbasaura, naszego cebulaczka. I ruszmy w świat, tak, ruszmy w świat, zostać trenerem Pokemon, najlepszym trenerem. Ruszmy na podbój ligi, na podbój sal. Ruszmy walczyć z zespołem R. Dobra, idziemy w pierwsze trawy. Tutaj dziewczynka jest, czy ona nam coś da? Nie, ona nam nic nie da. Ona nam da tylko tipy. A nawet nie. Dobra, droga pierwsza. No i już mnie to się dorwało. Jeżeli możecie, to napiszcie mi proszę, czy nie wiem, czy te walki jakby, nie wiem, przyspieszać, albo może te walki jakoś wycinać. Na razie chcę tutaj troszeczkę podtrenować naszego cebulaka, bo jest słaby, ma dopiero 5. level. Dobra, tackle. Te walki nie są zbyt ekscytujące, więc chyba będę je wycinał. Na razie w pierwszym odcinku jeszcze je zostawię. W komentarzach mi proszę napiszcie, czy zostawiać te walki, czy je wycinać, czy przyspieszać, czy co z nimi zrobić. Jak poznam waszą opinię, to coś z tym zrobimy. A na razie idziemy sobie dalej po drodze 1. Tutaj, żeby ominąć te trawy. No dobra. Co nas tym razem atakuje? Ratata. Może być i Ratata. Ratata dziewczynka level 4. Go cebulaku. Idzie tackle. Dobra. Ratata nam tutaj obniży defensywę, ale to nas nie boli. Bo my ją skończymy na 2 hity. No nie. No tak, bo to czwarty level w sumie. Dobra, tackle. Dobra, <laughs> Ratata nie trafiła. My używamy tackla. Na 4 razy powinniśmy ją skończyć, ewentualnie 5. Dobra, Tail Whip. Jeszcze bardziej nam obniży tą obronę. I w sumie jeżeli nas walnie, to może nas walnąć za trochę dużo. Ale my się tam nie przejmujemy. Dobra, tackle. Ile nam to? O, 3 HP. Może być problem. Dobra. Powinniśmy być szybsi. Fuck. Ale dobra, użyła Tail Whipa, czyli już przegrana. Przegrana walka. Jest tackle. No i cebulak 6. level. O nie, ktoś tu pisze do mnie na Skype'ie. Wybaczcie, ale teraz nie mogę. Wybaczcie, wybaczcie, ale teraz nie mogę. Dobra, chodźmy do mamy. O Jezus, i oczywiście ostatnia trawa, musiał mnie ktoś zaczepić. Jakiś randomowy PJ. Wystawimy sobie cebulaczka. I uciekniemy. Uciekniemy, bo cebulak ma za mało życia, nie chcę ryzykować, chociaż ten PJ miał drugi level, ale i nie dałoby nam tutaj to za dużo expa. I wystawilibyśmy naszego cebulaka na tutaj próbę zabicia go. A przynajmniej pozbawienia przytomności. I dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy dalej w drogę 1.
Myślę, że tak odnośnie jeszcze serii, bo na razie nie ma tutaj w sumie co komentować. Myślę, że odcinki będą tak po 15 minut, bo dłuższych się raczej wam nie będzie chciało oglądać. Dobra, kurde. Ten mój bohater coś tak się przyciął troszeczkę. Nic nas nie atakuje. To w sumie, nie wiem, dobrze, ale i też niekoniecznie. Dobra, jest PJ. Zawalczymy sobie oczywiście z PJ-em. 3 levele słabsze od nas. Skończymy go na 2 hity? Nie, skończymy go na 3-4 hity. O kurde, critical. Ale nie, nie pokona nas, nie pokona nas. Nie ma nawet takiej opcji, żeby nas pokonał. Dobra, 11 HP mamy. Ostatni tackle? Tak, ostatni tackle. Wszystko pięknie się skończyło. 23 expa. No, jeszcze jeden taki PJ i już będzie level następny. Siódmy. I dobra, dochodzimy do Viridian City. I co tu się dzieje w Viridian City? Dzieje się to, że idziemy sobie tutaj do centrum Pokemon. Tak. Pójdziemy sobie do centrum Pokemon. Uleczymy swojego cebulaka. I pójdziemy teraz, skierujemy się w stronę sklepu, albowiem jest tutaj dla nas paczka od profesora Oaka. No tutaj już sklepikarz od razu do nas podbija, że ej ziomuś, chodź po paczkę, bo tutaj profesor Oak ci ją dla mnie zostawił. I dobra, i skoro mamy już naszą paczkę, to teraz wróćmy się do profesora Oaka. Kurde, nie mogę jeszcze biegać ten ból, ale przynajmniej nie będę musiał tutaj walczyć z PJ-ami Ratatami, ponieważ są tutaj te oto murki, czy płotki bardziej. I przez te płotki można sobie przeskoczyć i ominąć te wszystkie trawy. No oprócz tej nie, tą też się da ominąć. Ale już tej ostatniej nie będzie się dało, więc jeżeli coś tam nas zaatakuje, no to mam pecha. Dobra, nie zaatakowało. Pallet Town, jesteśmy w naszym rodzinnym mieście. I chodźmy do profesora Oaka. Zobaczyć, jak on się tam miewa. Dobra, kurde, profesor, mam dla ciebie paczkę. Mam dla ciebie paczkę, tak. Proszę cię bardzo. No kurde, przyszedł Janusz. Przyszedł Janusz i sobie też weźmie Pokédexa. Bo no właśnie, teraz profesor Oak nam powie, że o kurde, przypomniało mu się coś i da nam Pokédexy, żebyśmy mogli tam kolekcjonować w nich Pokemony. Za uzbieranie tam odpowiedniej ilości Pokemonów do Pokédexu zawsze są jakieś nagrody. Powiedzmy za 15 Pokemonów dostaniemy na przykład takiego Exp Share'a, czyli itemek nie do zwiększania, tylko do dzielenia się punktami doświadczenia z innymi Pokemonami, na przykład jeżeli chcemy wytrenować jakiegoś Pokemona. No i dobra, i dostaliśmy Pokebole. Dostaliśmy, podaję, że 5 Pokeboli na początek.
Okej, to nas nie obchodzi, co tutaj profesor Oku mówi. No dobrze, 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 już. Przyspieszę to troszeczkę. O kurde, wyszedłem. Dobra, w sumie tak czy owak chciałem wyjść. Napiszcie też, czy może, nie wiem, przyspieszać takie mniejsze sceny samym emulatorem, bo to jest taka oto opcja przyspieszania. Dobra, pokażę wam jedną taką walkę na przyspieszeniu. Czy nie przyspieszać, czy zostawić normalne tempo? Takie jak jest teraz. Piszcie, piszcie proszę w komentarzach, chciałbym pozwać, tak, chciałbym pozwać was. Chciałbym poznać waszą opinię na ten temat. No i kurde, musiał mnie złapać na ostatnim poletku trawy. Dobra, Rattata drugi level. Więc to będzie easy. Easy, easy, tak, easy. To będzie easy. O, dostaliśmy w ogóle cios, nie zauważyłem. Co my tam dostaliśmy, co my tam dostaliśmy? Leech Seed. Także obsypujemy go tutaj seedami. Zapomniałem, jak to się nazwało po polsku. Sadzonki, o. Obsypujemy go tutaj sadzonkami. No i zabieramy mu jedno HP. Normalnie bogactwo. Dobra, dokończmy już tą Ratatę taklem. Nie przedłużajmy walki. Dobra, 16 expa dla cebulaka. No już tutaj mało. Mało, mało, za mało. Wcześniej za taką ratatę byśmy dostali pewnie pół paska, ale teraz to już tam jest to znikoma ilość. I dobra, tutaj jeszcze wam pokażę takiego małego tipa, bo tam jest drzewko po tamtej stronie, które można przeciąć tylko katem, ale tutaj można tak oto wejść od tyłu i zdobyć sobie potiona darmowego. Dobra, przejdźmy teraz tutaj. I tutaj jest sobie dziadzio. I ten dziadek będzie nas chciał pewnie, znaczy nie pewnie, tylko na pewno. Ten dziadek będzie chciał nas nauczyć, jak korzystać z Pokédexa oraz jak, znaczy nie jak korzystać z Pokédexa, tylko jak korzystać z Pokeboli, jak łapać Pokebole. To jest dosyć nudna część, więc chyba ją sobie przyspieszymy. O, wszyscy dobrze wiemy, jak łapać Pokemony. Ale dostaliśmy jeszcze poręczny telewizorek. I on tutaj będzie w naszym plecaku sobie tutaj. I on działa tak, że możemy sobie tutaj wybrać naukę tego, czego chcemy się nauczyć. I ziomuś z telewizji, no nie, nie chciałem tutaj wchodzić. I ziomuś z telewizji nas tutaj bez problemu nauczy, jak co robić. Tutaj jest sala, do której jeszcze niestety nie wejdziemy. Jest ona zamknięta. Ale to będzie ostatnia sala jak coś. Ostatnia sala w tej grze. Dobra, już widzę, że jest troszeczkę po czasie. Także wchodzimy na drogę drugą.
I dobra, doszliśmy do pierwszej trawy. No tam już widzę jakiś pokeball za drzewkiem. I dobra, jesteśmy przed wejściem do tego oto wielkiego budynku. Ale to będzie dopiero w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki wszystkim za oglądanie i cześć.